Dobra, mamy to. <laughs> Jesteśmy na żywo, nie pozdrawiam. Ty, bo ja nie mam na to podglądu. To może być niefajne. Gdzie?
Jak ty masz na ten?
Co?
A jest tam nasze kamerki?
No.
Tak. I na obraz.
Drift dla amatorów i pajaców. Chyba że czekaj. Zrobiłbym jeszcze tak, żebym dodał przechwytywanie okna i dałbym na Discord.
Ej, czekaj, jak to się nazywa? Drift dla amatorów i pajaców?
Ja. Zróbmy tak. I przechwytywanie ekranu to chyba wywalić. Teraz sobie będę mógł zarzucić chyba tutaj Obysa. O! Jest! <laughs> Ja, ale jestem mądry. <laughs>
Gadki szmatki.
Gadki szmatki.
<laughs> Udostępnij. Gadki szmatki. Kocham to. Dobra, wysyłamy do znajomych, żeby oglądali.
Czekaj, tylko żeby mnie było dobrze słychać.
Dobrze cię słychać na YouTubie, właśnie sprawdzałem.
A, dobra, to git. Dobra, wchodź do Robloxa.
Wejtuj, bratku.
Ty!
No.
Bo ja chyba nie mogę śmierdolić z elektryka.
To na bok. Idź. Albo pod ten, pod rękaw.
Nie, to jest mój inhalator.
Ej, zobacz na Mesa. La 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 la. La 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 la.
Wysłałeś to na grupę?
Nie, ty to wyślij, bo mnie na grupie nie ma.
Czemu?
No bo ja wyszedłem.
Ale czemu?
Bo mi się nie chciało tam być, po chuj.
Dołącz do mnie. Gadki szmatki. <laughs> Przecież to jest cudowne. Dobra, dołączaj do Robloxa, kochanie.
Ty, a donaty? To potem, to jutro.
To jutro, to jutro. Właśnie, bo za ile muszę leki wziąć?
A ja
Za 40 minut.
Za jutro.
Za jutro. Za lupa.
To jakaś dziwka jest w tym.
<laughs> Pani lekkich obyczajów.
Bardzo przepraszam administration YouTube, ale wymknęło mi się.
Wymsknęło.
Przepraszam, chciałem powiedzieć, że piękna pani, ciężko pracująca. To się już więcej nie powtórzy.
Ciężko pracująca.
Ten łoboks walony dla pajaców.
Dobra, dawaj.
No waituj. Proty lysy, plaki plaki, ilnarnaki, ilnarmaldaki. No, Robuxa nie mogę włączyć. Twoja wina.
<laughs> Dzięki.
Spoko. 13 subskrybentów. Nie pozdrawiam.
Czekaj.
Ej. Nie mam pomysłu. Wysłałeś to na grupę?
No.
Ktoś coś odpisał.
Nie.
A odczytał?
No.
To nie fajnie.
Ty, bo gdzieś tu miałem czat. Gdzieś tu miałem czat, ale nie mogę go na nowo włączyć. Nie, fajnie. Zrobili nam psi.
Ej, no ten Bobux. Nie lubię go. Drift. Dziwny jakiś. La la la. La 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 la. To co tam?
Włączasz to?
Ty mi chwilę. Ta, już jestem w Bobuxie.
Czemu nie mogę wejść na swoją transmisję? Czekaj. Gadki, szmatki.
I ten giga czarny ekran mam.
Giga czarny ekran.
Coś ty powiedział?
No giga czarny ekran.
A no, dokładnie. Mam giga czarny ekran.
La la la.
La la la. Zagraj.
Ej, czuję się jak boss, bo se sam polubiłem streama.
Wow. Zagraj. I gdzie ty jesteś? Piszonku.
Daj, zagraj.
Mhm.
To czekaj, to tworzę lobby.
Wow.
Ty, bo jakiś Ronaldinho do mnie <laughs> dołączył.
<laughs> Usuń go.
Ale jak?
Szybko.
Dawaj, szybko, szybko. Dawaj, no nie.
No nie! <laughs>
<laughs> Jeszcze raz.
Ale jak?
Dobra. Wychodzimy na szybciocha.
Czekaj.
Wychodzimy na szybciocha.
<sighs> Dobra. Całe szczęście, że Roblox jest family friendly.
Dokładnie.
Nie ma tam niefajnych słów na N.
Aha. A czekaj, wyślę ci coś.
N słowo.
To jest fajne. N słowo.
<laughs> No tak.
Zobacz mesa.
<laughs> To jest mój ulubiony.
Real. Real motherfucker gangsta. I'm a...
Czy my tylko oglądamy tego live'a?
Tak.
<laughs>
A trudno. Życie.
To jest smutne.
Życie. Ale chłopie, zaczęliśmy dopiero 6 minut temu. O czym ty dopiero gadasz? Masz 13 subskrybentów. O czym ty gadasz?
Ale stary, słuchaj, wysłałem to na grupę i nawet nikt się nie odważył w ogóle tego.
Myślisz, że ktoś nas lubi?
No. O.
O jest! Ty dodaj mnie jednak na tą grupę.
<laughs>
Tylko z powodu streama, dobra? Nawet Natalii wysłałem tego linka, a ona nawet nie weszła. Boże.
Styrta śmieci. Dodałeś styrtę śmieciego.
<clears throat> O! Ogląda Natalia. Jo!
Świetnie. Nie pozdrawiam. <laughs> 5 mili do hrabstwa Replay.
Nie dodałeś mnie do tej.
Ty to ja może zgaszę światło. Wait a moment.
O! 6.
Piękna kobieta.
Bo czekaj, bo mi nasze kamerki zasłaniają część ekranu. To jest niefajne.
Kurde, tu się chodzi jak, nie wiem.
Cześć dzieciaku, nie otwieraj tego za wcześnie, to jest na twoje urodziny później. Będziemy po 12, żeby obchodzić twoje urodziny z siostrą. Głowa do góry.
Musimy posprzątać to miejsce. Figurka.
Ale tu nawet syfu nie ma.
Jest. Bierz to!
O. Mhm.
Mhm. Strasznie dobry dla mnie. Po prostu muszę... Mhm. Zorganizuj poduszki na kanapie. O, shit.
I... Nie. System alarmowy. Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego wyemitował schronienie na miejscu ze względu na...
This is an emergency alert issued by the Department of Homeland Security.
Ej, nawet Natalia nie chce oglądać naszego live'a.
Armed fugitives have been spotted in the area of Repla County.
Masakra.
Please stay inside your house while the Repla County Sheriff's Office work to capture the fugitives.
Takie życie. Kiedyś będziemy legendami.
Lock all doors and shelter in place until further notice.
W swojej głowie.
Drzwi schowaj się na Chcemy zapewnić ochronę, że jesteś bezpieczny pozostań czujny.
We want to assure the public that you are safe and to remain vigilant. Please contact local law enforcement if anything unusual is noticed.
Kontaktuj się z lokalnymi organami ścigania, jeśli zauważysz coś niezwykłego.
We apologize for the interruption.
Przepraszamy za przerwę. Ok.
Police!
I co? No i kurczę, co się do cholerki dzieje?
Ty, bo ja chcę wyłączyć ten czat, a nie mogę.
Znajdź skaner policyjny. Co?
Gdzie ty masz? Tutaj.
Tutaj. Skaner policyjny.
Ukradłeś mi skaner. Nie mogę powiedzieć brzydziej, bo mi się popsuje.
<laughs> No dobra. Umieść skaner policyjny.
No tu. Posłuchaj.
Posłuchaj.
Posłucham.
O mamale. Papieroski palę. Z bratem stale. Leję kurde belweder. Aha, nie ogląda naszego streama, bo jesteś niemiły.
Jakby mnie to bardzo interesowało.
Powiedziałem tylko, że nie pozdrawiam.
To jest no. Aha, kiedy moi rodzice wracają do domu? No już się martwię.
Ale powiedz mi, jak bardzo to może być niemiłe, że powiedziałem, że kogoś nie pozdrawiam.
Stary, nie wiem. Prawdopodobnie powinien włączyć światła, nie chcę, aby uciekinierzy podejrzewali tędy. Chronienie na miejscu. Ok. Ole strzelanina. To były strzały.
To były strzały?
O nie!
Stoi mi.
Oczywiście palec wskazujący. Mi kciuk. Wow. Awaryjny system alarmowy. Zignoruj ostatni alert. Nie ma czegoś takiego jak
This is a follow-up message regarding the previous EAS alert.
stosować się do CTF.
We believe that the broadcast you previously heard was a result of a hijacking incident.
Uważamy, że transmisja, którą wcześniej usłyszałem, była wynikiem incydentu porwania.
We have confirmed that there is no such thing as Repla County nor the Repla County Sheriff's Office, and that there are no fugitives in the area.
Potwierdziliśmy, że nie ma czegoś takiego jak replikant, ani replikant. I że w okolicy nie ma zbiegów.
However, we have reason to believe that this hijacking was done through Axiom virtual reality headsets.
Mamy jednak powód, aby wierzyć, że to porwanie zostało zrobione za pomocą zestawów słuchawkowych. Akcja, aha, to ma no.
If you possess one of these headsets, please step outside your house and surrender peacefully.
I się spodziewam, że jednak
The Central Task Force has been deployed to enforce this recall.
Spokojnie.
Thank you for your cooperation.
Natalia, pozdrawiam. Co znaczy? Aha. Włącz z powrotem światła. Co się stało ze światłem? Czy to... Co to było do cholerci? Ty, chodak. Włącz latarkę.
Weź latarkę.
Ktoś inny jest tutaj? O nie. Łe. Chronienie na miejscu.
Ja bym się pod łóżkiem schował.
Ja też, ale nie możemy. Tutaj jest pistolet, muszę do niego się dostać. Gdzie? Wejdź do szafy z bronią. Będę walił w pysk.
<laughs> Weź ten pistolet.
Ale gdzie oni są? Gdzie on jest?
Schowaj się.
Gadasz głupoty. Dygam się. I mi dygnął. Nie pozdrawiam.
Nie włączaj światła, bo ci zrobię krzywdę, kuku na muniu.
Ojoj, teraz nie mogę. Muszę porozmawiać. Oj.
Serce mi stanie. <laughs> I co teraz? Co, to tyle? Świetna gra. I pozdrawiam.
To chyba koniec na dzisiaj. <laughs> Siemano.